Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj taki filmik więcej dla studentów. Temat student, czas i relaks. Na czym ten filmik polega? Ale przed tym jak zacznę, mam dla Ciebie nową konsultację zarządzania czasem, postanowienie noworoczne za godzinę. Także jeżeli jesteś studentem, albo <laughs> nawet nie jesteś studentem, ale już pracujesz, to za pomocą tej konsultacji zdążysz postawić swoje postanowienia noworoczne za jedną godzinę. Nie tylko postawić te postanowienia, a także je realizować. Tą konsultację znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. I teraz ten temat student, czas i relaks. Dlatego, że w większości studenci mają taką metodę, że wszystko wykonują w ostatni dzień. I ta metoda przenosi się na ich przyszłą pracę. Dla przykładu pracują i mają jakieś postanowione zadania przez kierownika, żeby po prostu realizować te zadania i wykonują te zadania niestety w ostatni dzień. Zawsze spieszą i mogą zrobić dużo, popełnić dużo błędów. Plusy tej metody to, że nie wykonujesz tego zadania do ostatniego dnia. Ale minus jest bardzo poważny, że wykonujesz to wszystko w ostatni dzień. Jaką propozycję mam dla Ciebie, żeby mieć więcej czasu dla swojego relaksu, dlatego że myślę, że nie chcesz mieć więcej czasu dla swoich egzaminów, a chcesz mieć więcej czasu dla relaksu. Jest jedna metoda, która polega na tym, żeby po prostu wypisać, co potrzebujesz wykonać. Dla przykładu przygotować się do egzaminu. Wypisujesz to, masz dla przykładu 4 tygodnie. I przez 2 tygodnie dla przykładu przygotowujesz się do tego egzaminu, 14 dni przygotowujesz się, czytasz to. No dla przykładu masz notatki i przeczytasz te, i z tych notatek będziesz mieć ten egzamin. Przeczytujesz jeden raz te notatki i tak każdy dzień 14 dni, a potem po prostu masz 2 tygodnie relaksu i wiesz, że jesteś przygotowany do tego egzaminu. Także jeżeli ten film był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz, czy jesteś studentem i czy wykonujesz wszystko w ostatni dzień i czy ta metoda była dla Ciebie korzystna. Także znajdziesz dwa filmiki z podpowiedzi, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.